A dziś chcemy Państwu pokazać jako Pogotowie dla Zwierząt, jest drugiego grudnia, poniedziałek, jak wyglądają interwencje. Dzisiaj otrzymaliśmy informację o tym, że w jednej z posesji rolnika już na Podlasiu jest suczka, która potrzebuje pomocy. Ma wypadnięty odbyt lub ma po prostu nowotwór na macicy. Pojechaliśmy tam z naszą kamerą i faktycznie ujawniliśmy to zwierzę, które bardzo potrzebowało pomocy. W naszej ocenie to zwierzę jest w krytycznym stanie. Jedziemy z tym psem do lekarza weterynarii, do chirurga. Państwa pomoc rzeczowa dla tych zwierząt uratowanych z takich lub innych interwencji jest bardzo potrzebna. Potrzebujemy kocy, potrzebujemy karmy, środków czystości, tak aby te zwierzęta po takich zabiegach i po operacjach, już po nawet wyleczeniu i w trakcie rekonwalescencji żyły w normalnych warunkach na szpitalu, gdzie możemy korzystać z tych środków czystości, które Państwo przynoszą, albo z karmy czy ręczników, kwestia owijania i zwykłej pielęgnacji tych zwierząt. To jest dla nas bardzo ważna pomoc, do której zachęcamy i do usłyszenia i do zobaczenia już wkrótce. Za kilka dni zamieścimy kolejny materiał wideo z kolejnej interwencji.